Radio 5.
Dzień dobry. Nasi goście to pani Marta Dąbrowska, przedstawicielka grupy mieszkańców Siedlisk oraz pan Ireneusz Dzienisiewicz, radny miejski, który jest również zaangażowany w próby rozwiązania problemu, jakim jest fetor z wysypiska w Siedliskach. Witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Okazja do rozmowy jest taka, że pan Ireneusz Dzienisiewicz zdobył raport Głównego Inspektora Ochrony Środowiska, jeśli chodzi o badania kwatery. Ten raport wcześniej już można powiedzieć, że ujrzał światło dzienne, ale ten wcześniejszy był w dużym stopniu zanonimizowany. W praktyce wyglądało to tak, że całe strony bądź załączniki albo ich części tekstu były nieczytelne, zaczernione, ponieważ spółka miała do tego prawo. Zacznę od pani Marty. Pani Marto, rozmawiacie w Siedliskach z sąsiadami. Jakie są nastroje, jakie są obawy, jeśli chodzi o problem fetoru z wysypiska?
Tak, rozmawiamy z sąsiadami, z mieszkańcami, no nie tylko Siedlisk, ale i Ełku, z którymi mam kontakt, z tymi z osiedla Tuwima i z Konieczek. I atmosfera, jaka panuje w naszym, tak jakby w naszej miejscowości, jest bardzo niepokojąca z uwagi na obawy, jakie mają mieszkańcy wraz z nadejściem wiosny. Po prostu boją się tego, że będzie smród.
Ta zima teraz nie daje się nam we znaki, pogoda jest prawie że wiosenna. Czy rok temu o tej samej porze, czyli tak no jakby na przedwiośniu, więc nie konkretnie 20 stycznia, ale kiedy temperatury oscylowały troszeczkę powyżej zera, te dolegliwości odorowe w Siedliskach były większe niż teraz?
Jeśli chodzi o te dolegliwości odorowe w miesiącach, w których temperatura jest w okolicach 8-10 stopni Celsjusza, to te dolegliwości są dużo mniejsze, tak? Ze względu na to, że po prostu temperatura nie oddziałuje na pryzmę i po prostu jej nie ogrzewa. Choć zdarzają się sytuacje, w których śmierdzi. Bywają takie dni. Najczęściej to rano jest. No najgorszym czasem jest okres wiosenny i letni, gdzie temperatura znacznie wzrośnie. No i
Mi chodziło o to, czy można porównać, czy jest poprawa w stosunku do ubiegłego roku, do podobnej temperatury na zewnątrz. Czy można potem wnioskować, jeśli jest poprawa, że będzie lepiej?
w tamtym roku, tak jak i w tym, tego smrodu, można powiedzieć, nie było w takim właśnie okresie zimowym, tak, zimowym i gdzie temperatura jest po prostu niższa. Ten problem pojawiał się w miesiącach, gdzie temperatura wzrastała w znacznym stopniu, tak?
Jasne. Panie radny, pan dostał raport GIOŚ-u bez tych zaczernionych fragmentów tekstu. Długo pan na niego czekał?
Drobna korekta, raport WIOŚ-u.
WIOŚ-u, przepraszam.
GIOŚ też uczestniczył w pracach nad tym raportem, natomiast jest to raport przygotowany przez Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska.
No, czekałem blisko miesiąc na to, żeby prezydent miasta przekazał mi ten raport, ale faktycznie dostaliśmy go, bo to nie tylko ja, to raport, na który czekali też i mieszkańcy. Dostaliśmy go w ubiegłym tygodniu i zanonimizowane są tylko i wyłącznie nazwiska pracowników Ekomazur, którzy nie są zarejestrowani w KRS-ie.
I jakie są wnioski po lekturze tego dokumentu oraz po odpowiedzi na temat kosztów inwestycji, które spółka już przeprowadziła, wdrożyła, w tym zatrudnienia agencji PR-owej?
Cóż, zacznę może od tych rzeczy, których nie było w tym protokole w pierwszej wersji, którą otrzymaliśmy. Bardzo szczegółowo przedstawia ten raport w załącznikach, bo one są najciekawsze. Kilka kontroli, które pracownicy WIOS-iu przeprowadzili na miejscu. Z tych kontroli, szczególnie z dokumentacji fotograficznej, ale też z opisu wynika, że no panował tam po prostu bałagan. Worki z odpadami walające się to w ogromnych ilościach na kwaterze. Brak odpowiedniej ilości przysypek. Na przykład studnia odgazowująca była otwarta i nie było w niej biofiltra. Wprost, tak jest to napisane. Zatkane niedrożne odpływy dotyczące ścieków, wód opadowych. No, kilka takich naprawdę solidnych uwag. Część z nich została naprawiona, później część jeszcze raz została stwierdzona, więc to jest pierwsza bardzo ciekawa sprawa. <clears throat> Druga, moim zdaniem najciekawsza rzecz, to to, co zrobił już GIOŚ na zlecenie WIOŚ-u. Przyjechał 21 i 22 sierpnia specjalny zespół z takim profesjonalnym dronem, który wykorzystując badania termowizyjne, mapowanie, zbadał składowisko na wielu płaszczyznach. Zbadał jego, jak zrealizowana jest objętość już tego składowiska, ale zbadał też, wykorzystując właśnie termowizję, temperatury. I to są najciekawsze fragmenty, które są z tego badania. To badanie w ogóle liczy ponad 60 stron. Widać ewidentnie, tu nawet teraz mamy przed sobą rozłożone, że najwyższe temperatury są na skarpach tej kwatery i w terenach w pobliżu z tych skarp. To jest bardzo prawdopodobne miejsce, z którego wydostaje się gaz, wydostaje się ten cały odór, który nas truje. Więc to, co zrobił WIOŚ, to naprawdę w pełni profesjonalna robota, w oparciu o którą w tej chwili Ekomazury, ich ekspert, wszystkie działania powinny być przez nich podejmowane, żeby właśnie wykorzystać wiedzę, którą dał ten protokół.
A czy w tym dokumencie mamy informacje, jakie są wnioski z tych badań temperatur, jeśli faktycznie na skarpach jest wyższa? O czym to świadczy, co powinno zostać zrobione, aby dalej próbować rozwiązać ten problem?
Nie, nie. To znaczy ja czekam jeszcze cały czas na jeszcze część dokumentów z WIOŚ-u. Być może tam będą tego typu zalecenia. Tu jest stwierdzenie faktów.
To jest taka pełna analiza wykonana właśnie przez profesjonalistów. W ogóle też mam taką refleksję, że taka próba rzucania nam kłód pod nogi z tym protokołem, jak spojrzałem, co zostało w tym protokole zastrzeżone, to są często rzeczy, które my już od wielu miesięcy wiemy, już które publikowaliśmy nawet. Zastrzeżenie nazw kontrahentów, gdy do publicznej wiadomości trafiły karty BDO i wszyscy mogą sprawdzić nawet numer rejestracyjny pojazdów, które przyjeżdżały. Więc odnoszę wrażenie, że to nie służyło ochronie interesów firmy, tylko w moim odczuciu było to rzucanie nam kłód pod nogi.
Dobrze kojarzę? Dostaliście również odpowiedź na temat kosztów inwestycji już poniesionych i to było 300 tysięcy złotych?
Dokładnie tam 348 tysięcy kilkaset złotych, to są koszty poniesione, ale tylko i wyłącznie na środki trwałe. Nie ma tam kosztu zakupu różnego rodzaju materiałów niezbędnych, kosztów energii, nie mamy tam pełnego kosztu eksperta. Tak naprawdę ta kwota jest dużo, dużo wyższa. I kuriozalna jest odpowiedź Ekomazury. Oni mówią nam w tej odpowiedzi, że nie potrafią i że jeszcze nie policzyli, potrzebują pełnego roku działania, żeby móc policzyć, jakie są faktycznie koszty. Tak jakby nikt nie sprawdzał co miesiąc, ile wydaje. No w domu każdy z nas analizuje swoje wydatki, a tutaj mówimy o dziesiątkach, setkach tysięcy złotych, które można będzie policzyć dopiero po roku. Nie, to powinno być liczone co miesiąc i powinno być też podane do publicznej wiadomości.
Pani Marto, czy pani zdaniem te podjęte przez Ekomazury działania, pani zdaniem i zdaniem pani sąsiadów, bo na pewno rozmawia pani z mieszkańcami Siedlisk, czy te podjęte działania sprawiają, że te wszystkie inwestycje, działania zmierzają w dobrym kierunku, czyli do usunięcia smrodu, czy ten problem jest coraz mniejszy?
Ja odniosę się do tego raportu, który my mamy w związku z jego otrzymaniem, tego nieocenzurowanego oczywiście. Można by stwierdzić, że działania Ekomazur są bardzo mało efektywne i tak dla stworzenia obrazu takiego, żeby każdy mógł sobie wyobrazić, jak to wygląda. To jest taki, pryzma jest trapezem takim równoramiennym i na górnej podstawie jest ustawione urządzenie, które zbiera ten smród, a na bocznych ścianach nie ma nic. Oprócz kilku centymetrów piasku, który gdzieś tam się niechcący, można powiedzieć, osypał. I z badania specjalistycznym dronem wynika, że to właśnie z tych bocznych ścian pryzmy wydobywa się najwięcej tego smrodu. I ani Ekomazury, ani ekspert, którego zatrudnili, nigdy nie pochylili się, żeby wyjaśnić swoje działania w tym obszarze, tak? Także tak to wygląda.
Panie radny, a czy ma pan jakieś świeże informacje na temat strumienia zewnętrznego oraz stabilizatu? Będą trafiały do wysypiska w podełckich Siedliskach? Strumień zewnętrzny, może wyjaśnijmy krótko, strumień zewnętrzny to są te odpady, które być mogą, albo może i nie mogą. W sumie no tutaj decyzja nie wiem, czy zapadła, być przywożone poza związku międzygminnego gospodarka komunalna, a stabilizat to taki odpad, który według wielu osób powoduje, jest no jedną z przyczyn tego, że powstał cały problem. Ma pan takie informacje świeże na temat strumienia zewnętrznego i stabilizatu? Będzie to trafiać do podełckich Siedlisk, czy nie?
Jest tych pytań bardzo wiele, dlatego 27 stycznia, w przyszły poniedziałek, odbędzie się Komisja Gospodarki Komunalnej Rady Miasta, na którą wiem, że wysłano zaproszenie do prezesa Ekomazur, do szefa Rady Nadzorczej, do szefa związku. I publicznie te pytania chcielibyśmy zadać, żeby każdy mógł tą odpowiedź usłyszeć. Wiemy, że odbywały się spotkania takie nieformalne, trochę to dziwne, ale takie nieformalne, gdzie zjeżdżali się włodarze, gdzie mowa jest o programie naprawczym w Ekomazurach. Dostajemy takie informacje, które troszeczkę traktujemy jak plotki, dlatego chcielibyśmy usłyszeć w pełni jasne wytłumaczenie. Co ze strumieniem zewnętrznym, jakie są decyzje, jak wygląda program naprawczy. Jak pan widzi, panie redaktorze, staramy się być możliwie jak najbardziej profesjonalni. I Marta razem z mieszkańcami, i ja z grupą radnych, wszyscy staramy się pracować na dokumentach, a nie na plotkach. Więc wtedy dostaniemy odpowiedź, co ze strumieniem zewnętrznym, czy już został zakontraktowany na 25 rok jakiś strumień, w jakich ilościach, co to za odpad. To są pytania między innymi, które zadamy w poniedziałek.
A ja mam do państwa takie pytanie. Czy sposób komunikacji spółki z grupą doradczą do spraw usuwania dolegliwości odorowych jest satysfakcjonujący w skali od 0 do 10? Jak byście to państwo tak szczerze określili?
Tak szczerze.
Tak.
No to ja szczerze powiem, że jeśli chodzi o komunikację, to dla mnie, jako dla mieszkańca, jest on na poziomie zerowym. Kontakt pomiędzy spółką ogranicza się do zadawania pytań, na które albo nie otrzymujemy odpowiedzi, albo czekamy tygodniami na odpowiedź. Ze strony włodarzy brak jest konkretów kompletnie. Złożyliśmy nawet odwołanie prezesa 20 grudnia. Do tej pory nie zostały poczynione żadne kroki. Dla nas, mieszkańców, jest to kpina i granie na zwłokę. Odnoszę wrażenie, że poważne podejście do sprawy dla włodarzy skończyło się no już dawno i temat dla nich jest kompletnie zakończony. Niestety tak nie jest. Media te ogólnopolskie, jak i lokalne są z nami w stałym kontakcie i monitorują przebieg wydarzeń. My też sprawy nie odpuścimy. Żądamy realizacji postulatów, o których włodarze zresztą też zapomnieli już dawno chyba. Ale chętnie je właśnie przypomnimy na najbliższym spotkaniu grupy doradczej lub właśnie tu na komisji, która odbędzie się w Urzędzie Miasta.
Marta podzieliła to na takie dwie części. Kontakty z włodarzami, one mogły być trochę lepsze, bo no, czekać 30 prawie dni na ten protokół, no nie wypada, żeby nam kazać tyle czasu oczekiwać na dokument, który powinien być tak naprawdę na stronie Urzędu Miasta od razu niezwłocznie publikowany dla wszystkich mieszkańców Ełku. Nie tylko dla pojedynczego radnego, który się o to pytał.
Ale mimo wszystko tu jeszcze kontakt, no ja głównie na linii z prezydentem miasta, jeszcze jest poprawnie. Natomiast jeżeli chodzi o kontakt z Ekomazurami, no to Marta jest bardzo wyrozumiała, dała 0, ja dam -1. <laughs> To jest naprawdę już na żenującym poziomie. Odpowiedzi są wymijające, wręcz niezrozumiałe. I oczywiście nas to nie zniechęca. Będziemy jeszcze więcej pytań kierowali i szykuję następne pytania do Urzędu Marszałkowskiego, bo są ogromne rozbieżności między protokołami Urzędu Marszałkowskiego a WIOS-iu. Będą kolejne pytania kierowane do Ekomazur. Chociażby to taka zapowiedź w kontekście Collegium Humanum, bo warto wyjaśnić nawet taką kwestię, bo się pojawia w kwestii Ekomazur. Więc mamy tych pytań całą masę, tylko niestety najprawdopodobniej miesiącami będziemy czekali na odpowiedzi, ale jesteśmy cierpliwi.
Dziękuję Państwu za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Radio 5.